Cześć, witam Was w programie Żukowska Treningi i dzisiaj skupimy się na corocznym przeglądzie naszego organizmu, ponieważ zbliża się wiosna już wielkimi krokami i zazwyczaj robimy wtedy przegląd w naszych garderobach. Jest to też dobry moment, żeby zrobić przegląd naszego organizmu. Najprościej będzie taki przegląd rozpocząć od badań krwi, ale to nie tylko morfologia, która jest powszechnie rozumiana jako badanie krwi, tudzież medycyna pracy, bo najczęściej do tego się też ograniczamy. Opowiem, jak się przygotować do badań i co oprócz morfologii warto sobie dodatkowo zrobić. Więc moi drodzy, w pracy skupiam się często na tych badaniach krwi, no bo właśnie nie do końca wiadomo, co w naszym organizmie piszczy i dlaczego mamy problemy z dodatkowymi kilogramami lub snem, lub w ogóle z samopoczuciem. I warto rozpocząć w ogóle swoją przygodę i z treningami, i z dietą od zrobienia zwykłych badań krwi. Co to oznacza? Najczęściej udajemy się do lekarza i prosimy o morfologię krwi i to jest jak najbardziej poprawne. Natomiast oprócz morfologii przydałoby się jeszcze parę wskaźników, które nam pokażą coś więcej, co się może więcej dziać w naszym organizmie. Więc prosimy naszego lekarza o morfologię i wtedy byłoby warto dodać z OB lub CRP, czyli to są wskaźniki, które będą świadczyły o stanie zapalnym lub jego braku, w zależności czy będą podwyższone, czy będą w normie. Dodatkowo poprosimy lekarza o panel tarczycowy. Tutaj najczęściej panie wiedzą, co to jest TSH lub FT4, czyli hormon tarczycy. Natomiast panel tarczycowy to nie tylko TSH, nie tylko FT4, ale również warto sobie zrobić FT3, czyli to jest drugi hormon tarczycy i oznaczyć jeszcze przeciwciała. Mamy trzy oznaczenia, które mogą świadczyć, że mamy jakąś dysfunkcję tej tarczycy lub chorobę autoimmunologiczną, czyli robimy sobie jeszcze dodatkowo anty-TPO, anty-TRAB i anty-TG. To jest nasz panel tarczycowy, czyli mamy już morfologię z OB, CRP, panel tarczycowy. Dodatkowo dorzucamy sobie lipidogram, czyli to po prostu cholesterol i dodatkowe trójglicerydy LDL, HDL, żeby zobaczyć, co się dzieje z naszym cholesterolem we krwi, czy jest podwyższony, czy jest w normie, czy jest obniżony.
Dodatkowo próby wątrobowe, no bo przecież wiemy, że często sięgamy wieczorem po lampkę wina albo w weekend jakieś prosecco, piwo. To nie jest obojętne dla naszej wątroby, więc warto sobie też tutaj te próby wątrobowe kontrolować lub panie, które zażywają środki hormonalne, też powinny raz w roku sprawdzić, jak wygląda stan ich wątroby. Dodatkowo warto sobie skontrolować poziom witaminy B, żelazo, magnez i homocysteinę. To jest taka kosmiczna nazwa, homocysteina. Nie będę tutaj o niej się rozwodzić, bo to jest biochemiczne badanie i tutaj homocysteina świadczy o tym, czy mamy naszą metylację w normie lub nie. O tym będzie w innym odcinku. Natomiast warto tą homocysteinę też sobie wrzucić w takie badanie, jeżeli na przykład żyjemy w pędzie, jeżeli mamy dużo stresu, jeżeli cierpimy na jakąś chorobę autoimmunologiczną, warto ten wskaźnik homocysteiny sobie kontrolować. Dla mnie, jako trenera i konsultanta żywieniowego, ważne jest jeszcze, jak funkcjonują nasze nadnercza i tutaj zalecam zawsze zbadanie kortyzolu i stężenie witaminy D3. Ponieważ żyjemy w takiej strefie klimatycznej, w jakiej żyjemy, nie mamy tego słońca aż przez cały rok w takiej ilości, na przykład jak kraje południowe, więc warto sobie też monitorować, jakie mamy stężenie witaminy D3, czy ona jest w tych niskich widełkach, czy w normie, czy podwyższona. I wiadomo, jeżeli będą deficyty tej witaminy, to warto tą witaminę zażywać, chociażby w tym okresie jesienno-zimowym. Także zobaczcie, oprócz tej morfologii, ile jeszcze mamy wskaźników, parametrów do wykonania i tak naprawdę z tymi badaniami dopiero możemy stwierdzić, co w naszym organizmie się dzieje. Ważną rzeczą jeszcze jest sprawdzenie, co się dzieje z naszą gospodarką węglowodanową, czyli jak się zachowuje nasza glukoza w organizmie i insulina, która jest odpowiedzialna za transport glukozy. I tutaj oprócz tego, że robimy sobie na czczo, to warto zrobić też badanie, kiedy obciążamy się glukozą, to znaczy wypijamy 75 gram glukozy zaraz po pierwszym badaniu i wtedy sobie czekamy godzinę i kolejną godzinę, czyli to będą 2 godziny po wypiciu tej glukozy i wtedy mamy taki prawdziwy obraz tego, co się dzieje w naszym organizmie, bo czasami na czczo glukoza, insulina mogą wyjść naprawdę prawidłowe, czyli takie nie tylko normy laboratoryjne, ale te nasze fizjologiczne, bo o tych normach będziemy tutaj rozmawiać. Natomiast jak wypijemy, to po godzinie i po dwóch robi się jakiś dramat, porozjeżdżane są te widełki, no i wtedy już wiemy, że warto zwrócić uwagę na naszą dietę, na to, co dostarczamy do naszego organizmu. Jak powinniśmy przygotować się do tych badań? Bo tutaj właściwie jest pies pogrzebany i często idziemy dosyć spontanicznie na te badania krwi, bo jak już trener czy dietetyk nam zlecił, człowiek zakasał rękawy, idzie zmotywowany do laboratorium, żeby już te badania odhaczyć. To jest bardzo ważne, jak my się do tych badań przygotujemy, bo często w mojej pracy też zdarza, że na przykład dowiaduję się, że dzień przed badaniem na przykład były zjedzone śliwki w czekoladzie o północy, albo wyjątkowo w ten wieczór miałam ochotę na prosecco. No i dobrze, że ja tą informację mam, mogę się wtedy odnieść do tych wyników krwi, natomiast mogą być na pewno zaburzone. Dlaczego? No bo jeżeli wypijemy alkohol, próby wątrobowe, jeżeli zjemy słodkie, mamy podwyższoną glukozę, a tym samym może to badanie, gdzie będziemy się obciążać glukozą, wyjść zaburzone. Co zrobić i jak się przygotować do badań, żeby wyszły w miarę prawidłowe? Przede wszystkim idziemy na badania rano, między 7 a 8 godziną. Dlaczego? Bo jeżeli mamy badać stężenie kortyzolu, jeżeli mamy badać tarczycę, czyli tutaj TSH, są to hormony, które razem z cyklem dobowym wzrastają i mogą być w późniejszych godzinach te parametry zaburzone. Dodatkowo powinniśmy być na czczo. Co to oznacza? To oznacza, że nie tylko rano nic nie jemy i oprócz wody nie pijemy, natomiast ta przerwa powinna być aż do 14 godzin i ostatni posiłek jest to lekki posiłek, czyli nie śliwki w czekoladzie i nie prosecco, tylko rzeczywiście lekki posiłek, gdzie mamy niską zawartość tłuszczy, niską zawartość białka i optymalną wartość węglowodanów. Dodatkowo powinniśmy być wyspani, bo znowu, jeżeli myślimy o badaniu naszego hormonu stresu lub o badaniu tarczycy, i tutaj już mam na myśli cały panel tarczycowy, to jeżeli ta noc przed badaniem była kiepska, wybudzaliśmy się lub rzeczywiście spaliśmy bardzo krótko lub poszliśmy późno spać, to te parametry też mogą być zaburzone, bo tarczyca bardzo źle reaguje na brak snu, jak i nadnercza. To jest nasz drugi gruczoł, który wytwarza kortyzol. Pamiętamy też, żeby nie wykonywać zbyt dużego wysiłku fizycznego, no chyba że jesteśmy sportowcami, to nasz organizm jest do tego wysiłku przyzwyczajony i żadne parametry tutaj nie będą podwyższone lub zaniżone. Natomiast jeżeli jesteśmy amatorami i ćwiczymy sobie raz, dwa razy w tygodniu i właśnie przed badaniem krwi postanowiliśmy zrobić katorżniczy trening, też nie będzie to obojętne dla naszych wyników krwi i niektóre parametry mogą być podwyższone, więc warto wtedy o tym powiedzieć osobie, która będzie z Wami omawiała Wasze wyniki krwi, że rzeczywiście dzień wcześniej zrobiliście ciężki trening, bo już może być podwyższone OB lub CRP, bo na przykład macie zakwasy i wywołaliście sobie stan zapalny w organizmie. Ważne też jest, aby rano nie pić kawy, dlatego że kawa wpływa na poziom glukozy, na jej stężenie w naszym organizmie. I niby kawa nie ma kalorii, niby nic nam nie dostarcza, a jednak może już nam zaburzyć tutaj nasze parametry glukozy. Pamiętamy też o diecie, która nie jest bogato tłuszczowa, dlatego że jeżeli na co dzień stosujemy taką dietę bogato tłuszczową, czyli rzeczywiście mamy dużo jajek w diecie, dużo mięsa bogatego w tłuszcz, czyli tutaj mówimy wieprzowina, wołowina, to nasz lipidogram, czyli panel, w którym badamy cholesterol i trójglicerydy LDL i HDL, również może być zachwiany. Także o takich różnych niuansach warto wspomnieć osobie, która z Wami będzie Wasze wyniki badań krwi omawiać, ponieważ, no jak widzicie, wiele czynników może mieć wpływ na to, jak wyjdą poszczególne parametry i czasami niepotrzebnie będziemy się denerwować, że coś wyszło zaburzone, a czasami możemy właśnie niektóre parametry zbagatelizować, uznać, że nie mamy problemu, a niestety jakiś czynnik, który wpłynął wcześniej na te badania, zaburzył i możemy ominąć jakiś poważny problem, jeżeli chodzi o nasze zdrowie. Także moi drodzy, oprócz przeglądu szafy na wiosnę, robimy przegląd naszego stanu zdrowia. Pamiętajcie, nie tylko morfologia, to nie jest jedyne podstawowe badanie krwi, które może nam pomóc w naszej diagnostyce. A pamiętajcie, że nasz organizm się zużywa. My nie jesteśmy tak jak te króliczki, które ładujemy bateriami Duracell, niezniszczalni. I nawet jeżeli rok czy 2 lata temu wasze wyniki były ok i nic się z wami nie działo, to to nie oznacza, że rok później tam się nic nie zmieniło. Więc minimum raz w roku pilnujemy, żeby te wyniki krwi zrobić. Jeżeli chodzi o porę roku, oczywiście to nie ma nic wspólnego z wiosną. Po prostu tak mi się kojarzy, że na wiosnę warto zrobić przegląd i zobaczyć, co tam w trawie w piszczy, czy jest wszystko ok, czy coś się zmieniło, a jeżeli się coś zmieniło, to warto też nad tym popracować, żebyśmy mogli kolejny rok przeżyć w spokoju i zdrowiu.
To wszystko w dzisiejszym odcinku. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Zapraszam do subskrypcji i do zobaczenia.